Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym e, odcinku, jak widzicie, z nowej gry. E, dokładnie tak, e, zaczynamy nową serię z Minecrafta. Mówiłem, że będzie nowa gra na kanale, no i jest, jest to Minecraft. E, no i będziemy sobie grać normalnie survival e, na wersji jeden szesnaście kropka cztery, więc stwórzmy, przepraszam, świat, nazwijmy go Minecraft sezon pierwszy. Ym, coś tutaj zmieniam? Ym, dobra, poczekajcie. Yy, coś chciałem to. Poczekajcie, bo tu chcę sobie zmienić. Okej, gotowe. Yy, no, także no myślę, że zaczynamy. Także stwórz nowy świat. Zobaczymy, jaki, jaki mamy, będziemy mieli świat. No i będziemy na nim grać, tak, wiadomo. Yy, co do tego, jakie mam plany, no to wiadomo, żelazo, węgiel na początku. O, dobrze. Respimy się przy pustyni i sawannie. No dobra, no. Nie będę narzekał. Akurat ja mam do, do pustyni nie za duże szczęście i rzadko. Czy tam coś... O, wioska, widzicie? Dobra. No to jak widzicie, dobry start, wiadomo. Zbieramy drewno, jak to na Minecrafta przystało. Normalnie seed pod speedruna <laughs> można zrobić, bo... O. Teraz bierzemy, żeby było. No, jeżeli chodzi o Minecrafta, no to właśnie, <laughs> no ja nie jestem jakimś takim dobrym graczem. <laughs> Boże, przycisk zrobiłem naprawdę. Ja to potrafię. Yy. Zrobimy sobie kilof i mieczyk. Oj. Mógłbym w sumie się wkopać, dobra. <laughs> Po prostu tak nie skupiam się na tym, bo yy, trochę stresik tam pewno. Yy, dobra. Zrobimy sobie kamienne przedmioty od razu. Będą. Dobra, chyba wystarczy. Dobra. To tak, kilof, siekierka. Chodź, nie tak, tak, o. Jeszcze mieczyk. No i pięknie. Mamy, że tak powiem. Zabrałem? Zabrałem, dobra. Jeszcze trochę drewna weźmiemy. Muszę sobie zrobić jeszcze łódkę, żeby dopłynąć do wioski szybciej. Dobra. Um.
No, tak. Dobra, no to chodź tu, kurczak. Jedzonko. Dobra, no to płyniemy do wioski. Kurde, no nie podoba mi się za bardzo ten... Yy, pss, ruiny. O, ja na topielce ja nie chcę iść na razie, myślę. Ja, ja wiem. O, delfin, siema. Ja na topielca nie chcę iść na razie. Wolę ich omijać szerokim łukiem. Z doświadczenia już moich minecraftowych. No, delfin. Dobra. O, super, dał mi efekt, jak już jest. E, chyba nie jest taki zły ten świat. Tam jest druga wioska? Tak, są dwie wioski blisko siebie. <laughs> Jaki seed, zobaczcie. Je, wszystkiego po trochu. Coś tu ciekawego? Coś ma... O. A, łóżko jedno wezmę. Bo ja trochę speedrunuję i już tak przyzwyczajenia bym brał łóżka, ale nie, nie, nie. Dobra, mamy jedzonko. Dobrze, dobrze. Golema chyba zabijemy. Będziemy mieli, yy, wiadomo, żelazo pierwsze. A, to nie potrzebuję. To też nic ciekawego. Może jakieś skrzyneczki, coś? O, właśnie. O, pszenica czy chlebek chętnie wezmę. Tu kiedyś... O, kiedyś pójdziemy, przy, pój-, przyjdziemy po, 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 no, książeczki, żeby mieć na enchant, ale to w przyszłości. Tutaj coś nie, tu nic nie będzie. O, widzicie, tak się złożyło, że mamy chlebka. Gdzie to jest tam? Tak, tam, dobra. A, kartę. Dobra, to... Wow, ojć, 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 ojć. No właśnie, to są moje umiejętności. Dobra, na spokojnie go tutaj. No, także pokazałem, co umiem. <laughs> Dobra. No, także jak zwykle golem. Myślę, że kilof się zrobi. Yy, tak trochę nietypowy ten start, bo znaczy to się... Myślę, że kilof będzie najbardziej przydatny teraz. Dobra. Rzeczywiście sztabek będzie. Pięć sztabek, oj, ci idealnie. Dobra, to też wybierzemy na chlebki, żeby było. Żeby jedzonka nam nie brakło. No, także mamy pięć żelaza, także można zrobić sobie kilof i mieczyk na przykład. Jeżeli ktoś by był ciekawy seeda, to mogę w sumie go podać. Na speedruna dobry, bo yy, wioska. Macie seeda, aby ktoś był zainteresowany, a my idziemy do drugiej wioski, bo tu już chyba nic ciekawego nie będzie.
No na razie do jaskini nie muszę iść. Surowców mam na razie, co potrzebuję. Ale tam jakiś, mówię, weteranem Minecrafta nie jestem, także jakichś szybkich zagrań nie, nie robię. Nie jestem jakimś takim graczem. A to tak lubię poeksplorować trochę. O, jest kowal, o, super. Tak patrzę, czy coś jeszcze tu może jest. O, na przykład cave niewidzialny. Znaczy, no niewidzialny. Pod ziemią, pod piaskiem. To się może zawalić. Dobra, co to masz? O, idealnie. Yy, no i mamy, jak widzicie, już część zbrojki. Tak. Kurde, same dziury w tym. Yy, w tym... Yy, jeszcze siekierką będzie łatwiej go, szybciej pójdzie. Dobra. Mamy kolejne żelazo. Osiem żelaza. No to kilof możemy zrobić. Kilof, mieczyk i siekierkę? No. Mm, jeszcze zobaczymy, czy coś może tutaj mają do jedzonka, czy coś. Jedzonka nigdy za wiele. A to nie będzie. O, wypuść. No, ale dobry start na pewno. Udany. No i wioska zwiedzona, można powiedzieć. Czy to jest biom wysokie brzozy? Czy jakoś tak? Bo jeżeli tak, to ten seed jest najlepszym, jaki... Tak, to są brzozowe wzgórza chyba. Czy jakoś tak. Mówię, że to jest taki dosyć rzadki biom. Zobaczymy. Ym... Przejdźmy tutaj na te górki. Ta pustynia się tak ciągnie tutaj. Nie, to jest zwykły. Chyba, tak mi się wydaje. Ale to już raczej nie. Ue! Prawie spadł gdzieś. Mm. Tak, wysokie brzozy. A nie, to chyba brzozowe wzgórze. A może i tak się nazywa? Ja nie znam się, szczerze mówiąc, za bardzo. Dobra, myślę na co, co skraftować sobie z, z tego, co mam, czyli z tych ośmiu żelaza.
Tak patrzę. Kurde, naprawdę. O, tam jest lawa. A w pierwszym odcinku raczej nie chcę jeszcze iść do Netheru. Nie przesadzajmy, że tak powiem, z rozwojem. Chcę, żeby troszeczkę, że tak powiem... Dobra, myślę, że wrócimy do tej wioski. I tam będziemy mieli taką małą bazę na razie. No, bo mam jedzonko, mam wszystko. To... Jakiś kanion? Nie, to jest takie... O, to nie, niezły naprawdę safe. <laughs> Seed w sumie, bo safe to tam... Hmm. Myślę nadal nad tym. No, kill off na pewno. A co jeszcze? Będę miał pięć, no to... Myślę, że mieczyk. To jest plan. Gdzieś tutaj zamieszkam u nich w jakimś domku. Na przykład tutaj. O, tu mam łóżko już od razu. Skrzyneczkę zrobimy. To jest mój domek od teraz. Nie zrobiłem. E, także to będzie mój domek na razie. Taki tymczasowy. Tu mogę wszystko powrzucać w sumie, co niepotrzebne. E, crafting mam. Także mogę zrobić chlebki. No. O, dobra. Super, mam dużo chlebka. To zrobimy sobie kill off. Dobra. Oj, przepraszam. No i nie wiem. Teraz myślę nad tym. Możemy zrobić wiaderko i miecz. O, o, o. To jest to. Jest to. Ej, nie zajmuj miejsca. Dobra, spanie, idziemy zaraz. No, nie zasłaniajcie mi. O, dobra, śpimy. No, także pierwsza noc, że tak powiem, minecraftowa. O, piękny dzionek nastał. No, tak to się prezentuje. Idziemy po wodę, żeby była. O, tak. No, no i <laughs> dobrze rozwinięci jesteśmy jak na początek tak naprawdę gry. Mm. Ja bym się jeszcze tak roz-, rozejrzał tutaj. Co to jeszcze może spotkać ciekawego na tej pustyni. A już chyba nic ciekawego. E, dobra. No to myślę, chyba do kopalni idziemy, no bo...
O, trzeba. Yy, oj, to nie mój domek. Gdzie jest mój domek? A, tutaj. <laughs> Chyba? Tak, tak, to jest mój. Muszę tylko jakoś zaznaczyć. Nie wiem. Tu będzie <laughs> znaczek mojego domu. Mam mało drewna, to i trochę drewna pozbierać, żeby było. Tarcze. Mm, o tarczy mogłem pomyśleć jeszcze. Kurka, no. Teraz tak mi przyszło na myśl. Dobra, myślę, że zejdziemy. Mm, no właśnie, trzeba uważać, bo tu łatwo. A ja nie chcę iść od razu na sam dół, bo patrzę, czy jakiegoś węgla nie ma, czy coś. E, dobra, na razie już pójdę po, po węgiel. Gdzieś poszukać, żeby był oświetlenie, wiadomo. Mm. Może tutaj gdzieś na tych górach będzie? No, wiem, mogę iść od razu tam, ale wolę mieć trochę tego pochodni, żeby wiedzieć, gdzie iść, a później się zająć resztą. Kurde, czasami to tak tego węgla widzę dużo, a jak trzeba, to go <laughs> nigdzie nie widać. Tu jest jakiś ten? Nie. Trudno. To idziemy dalej szukać. O, jest węgiel. Wow, super. Nareszcie trochę węgla znaleźliśmy. Dobrze, dobrze. No, trochę wysoko, ale no. No. Ojej, weź tam po to wejdź teraz. A gdzieś tu niżej nie ma? Tu jest chyba? O właśnie, dobrze widziałem. Jest, pierwszy węgiel, tak jest. <laughs> Jeszcze wejdziemy wyżej, po tamten drugi, bo cztery to mało. On jest jeszcze, o ma, on jest tam aż, dobra, to trzeba wejść wyżej. Sobie mam wodę. Teraz tak to, o! Przyjmę, przyjmę węgiel, przyjmę, chętnie.
O, pięknie. No i o takie złoża węgla mi chodziło, no kurde. Kurde, więcej męczenia się y, niż y, sensu, żeby iść tutaj. Dobra, na których on kratkach jest? Tutaj. Tu ładna góreczka taka teraz. Okej, tutaj. A pod nim coś jest? Jest, dobra. Że wykopiemy sobie. No, i teraz to można iść do kopalni czy coś. O, widzę y, ciemny las tam. Ech, do wody skoczę. Myślałem, że nie trafię. <laughs> Dobra, to wracamy do wioski. Jeszcze w międzyczasie drzewa natnę gdzieś po drodze, jak będę. Żeby nie brakło. Ale powiem szczerze, się trochę obawiam, jaki będzie seed. Bo mam czasami takie różne seedy. No i byśmy na przykład nowy seed wzięli, bo na jakimś słabym to nie będę grał, bo no widzę sensu. Tak. Wiadomo, nie mówię, że ten save jest jakiś super, zobaczymy, jaki będzie nether, jaki end. W sensie, jak daleko będzie end. W najbliższych odcinkach, no wiadomo, pójdziemy po diamenty, ale nie w tym odcinku, myślę. Troszeczkę chcę zostawić, wiadomo, na ciekawsze momenty. I chcę też na przykład iść świat troszeczkę zwiedzić, bo zazwyczaj się jakby ulepszam, a na przykład na końcu, a tym razem chcę trochę inaczej zrobić właśnie i... A to twoje mieszkanie, czy o co chodzi? No i pięknie, i mamy prawie stak desek kolejnych. Bierzemy trochę pochodni. Dobra, myślę, że tyle. Dobra, trochę więcej niż stak zrobimy. Kurka, czemu ten węgiel tak się rozdziela, głupio. Czułość mi się jeszcze zmieniła. A jeszcze więcej. O, dobra. E, dobra, tego starczy. Jakiegoś budulca. Jedzonko. Dobra, wszystko mamy. To idziemy do cave'a.
Ja tu tędy schodziłem? Chyba tędy. Tak, tędy. Cześć. O, żelazo od razu. O, creeper. Pierwszy. Dobra. O, dobra. Pajająk. Dobra. O Boże, te cave'y. Nie chcę tak dużo chodzić po nich, bo się zgubię szybciej. Bo ja nie mam nigdy orientacji w terenie. O, jeszcze kolejny. Łe, tutaj jest za duży cave na dzisiaj. Ja chciałem zaraz wyjść z tego cave'u. Łoje, jaki rozbudowany. Nie, nie, nie. To kiedyś indziej na spokojnie w odcinku pójdziemy na cave'y, myślę. A żelaza mam siedem. <laughs> Zrobi się odcinek z eksploracji cave'ów. To jest plan. Bo ten odcinek właśnie miał być taki krótszy, pierwszy. Zobaczyć w ogóle jak, jak to się, czy przypadnie do gustu. O ja, na wejście też co muszę zrobić nowe, bo to jest dramat się wchodzić. Dobra. Byłem w kopalni, a nawet kobla nie zebrałem, no. Ja to naprawdę potrafię w Minecrafta. Normalnie pro problemy się powtarzają na każdym moim save'ie. Brak kobla, brak drewna. <laughs> Dobra, myślę, że wystarczy na razie. Piaskiem się podsadzę, bo czemu by nie. Dioryta też mam, dobra. Kurde, trzeba się przenieść do większego budynku, bo tutaj to jest ciasno. <laughs> Dobra, piecyk, elegancko. Yy, węgiel. Na razie pół dajmy. Yy, tutaj był yy, gościu z tym piecem. Chyba nie, to w tamtej wiosce. To pójdziemy później. Yy, dobra. Także mamy siedem, także musimy zrobić tarczę. Tarczę i myślę, że yy, czapkę. Hełm. Myślę, myślę nad czymś. Dobra, tarcza. Ale daj też drewno. O, dobra. A teraz już elegancko. Nie śpi, to moje łóżko.
Dobra. Yy, no to poczekamy. To ja w tym czasie się przejdę... Mm. O, tu kolejny cave. Ulala. No w sumie mogę zebrać żelazo. Przyda się, przyda. Dobra, zjemy sobie. No to widzicie, zaraz będzie full set. Fajnie, fajnie. Cieszy mnie. A, no to niezły set. Niezły cave'ik. O, cześć, osadnik. Dobra, no to jeszcze cztery. To będzie pi-, e, pełny, pełny set. Fajnie, fajnie. Ym, cyk. Czapeczka. No kurde. Ile? To będzie pięć, czyli budki i na łopatę na przykład. No, no to super. Pierwszego dnia już taki ten <laughs> uzbrojony. No fajnie, fajnie. Jakieś zwierzątka tutaj będą, to się rozmnoży. Farmę też trzeba zrobić, bo jedzonko niestety się będzie kończyć po jakimś czasie. Mm, dobra, no to budki. No i panie, pięknie. E, pierwszego odcinka już mamy pełen set. Żelazny, ale jest pełen. Dobrze. E, to schowamy, niech się jeszcze przepali, e, żarcie. Znaczy, no w sumie tylko jeden kurczak. E, znowu mi chyba się czułość. No właśnie, przeskoczyła. Dobra. E, no, także moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. E, w kolejnych odcinkach, mówię, dalej będziemy eksplorować świat i zdobywać coraz to lepsze rzeczy. E, myślę, że się spodoba odcinek. E, jeżeli będzie się podobał, to odcinki będą częściej, jeżeli nie, to rzadziej. Zobaczymy. E, no także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć, cześć.